Andrzej Przepióra, reprezentuję Wielkopolską Izbę Rolniczą. Dzisiaj razem z Uniwersytetem Przyrodniczym chcemy Państwu przedstawić wyniki projektu, który dotyczył innowacyjnych technik i procedur na użytkach zielonych. Projekt był realizowany w ramach programu Horyzont dwa tysiące dwadzieścia. szesnastu partnerów z każdego, z każdego kraju. Instytucjami partnerskimi były jednostki naukowe, czyli uczelnie czy instytuty badawcze oraz e, zrzeszenia, izby czy ośrodki doradztwa rolniczego, czy takie podmioty związane bardziej z praktyką rolniczą.
Proszę Państwa, Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu razem z Wielkopolską Izbą Rolniczą reprezentował Polskę, tak mogę powiedzieć, w tym ważnym projekcie związanym z gospodarowaniem na użytkach zielonych, gdzie chodziło nam, tak prawdę mówiąc, o poszukiwanie innowacji w gospodarowaniu na użytkach zielonych z praktyki rolniczej, opisaniu tych innowacji i w miarę możliwości upowszechnieniu tej wiedzy szerokiemu gronu odbiorców. Proszę Państwa, wyników mamy bardzo dużo, które są praktycznie na dzień dzisiejszy zmagazynowane w internecie, dostępne dla wszystkich zainteresowanych na stronie w w w kropka inno for grass kropka e u albo w portalu Encyklopedia Pratensis. Ktoś może zadać pytanie, to dlaczego wracamy do pastwisk, jeżeli możemy produkować więcej mleka w oparciu o T M R? Proszę Państwa, dlatego, że użytkowanie pastwiskowe związane jest z dwoma istotnymi elementami, mianowicie niższe koszty żywienia, niższe koszty produkcji mleka i jednocześnie poprawa dobrostanu. To są te dwa główne argumenty, które stoją u podłoża jak gdyby całej idei. Jeszcze raz dziękuję na ręce zarządu za podjęcie współpracy Wielkopolskiej Izby Rolniczej, bo uważam, że na dzień dzisiejszy właśnie przy, przyszłość w realizacji ciekawych projektów to właśnie współpraca ośrodków naukowych z ośrodkami z praktyki rolniczej. Na dzień dzisiejszy to jest promowane W ramach szczególnie E P I wiemy doskonale, że ta forma współpracy jest przez Unię Europejską bardzo dobrze widziana. Także dziękuję również tutaj koledze doktorowi Andrzejowi Przepiórze za współpracę.
Chciałem też Państwa jako już Izba Rolnicza zaprosić na nasze stoisko czterdzieści dziewięć w tej hali. Chcę powiedzieć, że tam można, ponieważ Izba promuje i to bardzo intensywne rolnictwo i intensywne modele produkcji mleka i wdrażanie tam innowacyjnych technologii, ale również promuje produkty lokalne od grup producentów rolnych. Zapraszam i życzę miłego dnia na targach. Bardzo dziękuję. Dobrego.
Prosimy bardzo.